Dobrze, Jacek, słuchaj. Ten film jeszcze możemy obejrzeć, nawet może jutro. Chodzi o Alkomaster. Powiedziałem szczerze to, co myślę.
I co?
No pan, co? Kto? No?
No to pan już nie żyje już. Już zmarł ten aktor.
Yy, kurde, teraz powiedziałeś o śmierci, ja teraz mam wyzywać i mówić prawdę.
Nie, no.
Jata!
Mów naprawdę.
No.
Tam mów prawdę.
Widzowie. Ostatnio zacząłem burzę na temat Alkomaster Gali, gdzie występowałem, przegrałem, nieważne. Byłem, sprzedałem telewizor, żeby mieć na wyjazd, bla bla bla. Była zaliczka tysiąc osiemset złotych, każdy dostał zaliczkę mniejszą, większą, cholera wie, tak? E, dlaczego tam nie walczył e, ten, co miał z Casio walkę w boksie e, na Alkomaster? Bo powiedział wprost, dajcie mi z góry pieniążki, to u was będę pił alkohol. Nie dali mu. No to zrezygnował. No i miał rację. E, poszło grubo. Mm, coś tam obiecują mi i w ogóle w imieniu właśnie psychotropa mówię, że też mu powiedzieli, że ma być jakaś ugoda w styczniu, mają być pieniążki, coś tamtego, bla bla. A ja kurwa powiem wam tak. Moja mama siedzi, ja zaraz idę siedzieć, może o szóstej rano, o sobotę zaraz włączyłem, szósta rano wjechali. To były pieniądze szesnaście tysięcy, bo ja przegrałem, dostałem zaliczkę. Za wygraną miałem dostać dwadzieścia pięć, za przegraną osiemnaście. Dwójkę mi dali, to szesnaście tysięcy. Mówię jak jest. szesnaście tysięcy złotych miało być.
Też mam to.
Dla mojej mamy na jedzenie, na fajki, dla mnie na jedzenie, na utrzymanie się w więzieniu, dla Jacka opłaty, czynsz, na życie. Mówicie, dlaczego się nie stawiłem. Stawiłem się dwadzieścia minut za późno. Streamuję, piję, bawię się, jestem w końcu sobą po dwóch latach zakazów. W końcu mogę mówić, co czuję. I mimo wszystko są mega rekordy, jest bardzo dużo ludzi, widzów, pieniążków. I każdy dzień wolności wykorzystuję po to, żeby nadrabiać pieniądze, które miałem kurwa dostać z Alkomaster. I nie tylko ja. Ćwiarcą, T K M, wiele osób. Ja, są relacje, tak? I włączmy sobie te relacje. Kurwa mać!
Diablo.
Lasik! Gadasz najebany, kurwa, przegrywasz pojedynki. Wielki kurwa alkoholik, imprezowicz, co tydzień relacje, loże V I P, Kuba Lasik pisze do mnie, kurwa, Daniel, mów, że jesteśmy wypłacalni, kurwa, chyba dupą wypłacasz, kurwa, ty. O, o. Dlaczego byłem taki miły? Dałem ci się pojechać w swoim mieszkaniu. Poniżałeś mnie i przeklinałeś, nie szanowałeś mojego zdania. Mówię, nie przeklinaj, kurwa, bo mamy zawiasy z Gosią i mogą nam odwiesić. A ty, kurwa, kurwa, jak jestem kozak. Gdybym mógł, to bym cię, kurwa, wziął i wyprowadził. Ale byłem miły, dobry, koleżeński.
Diablo.
I szanuję gości, którzy byli w chacie. No i chuj, chwali się V I P-em imprezami cały czas, znajomości, jaki to nie jesteś kozak, po co obiecałeś wszystkim, że będzie wypłata, że to... Jak w chuja poleciliście. I to są relacje. I jak ja się odpaliłem, to odpaliło się dużo, dużo, dużo zawodników.
Nawet się chyba Drabo się odpalił.
Kurde.